Hej siemeczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 26 września 2023 roku. I co, dzisiaj powróciła Chloe Kim za 1500, Nunbola za 800, zamrożony Flores za 800, talent do deski za 300, zestaw Chloe Kim za 2100, jeśli mamy emotkę i ekran wczytywania. Mamy nowy zestaw szafki Vanessuh, czyli arktyczna alpinistka za 1200, przymrozek za 800, świąteczny lizak za 300, kurczak za 500, podniebny longboard za 800, zestaw szafki Vanessuh za 300, jeśli mamy kilof, malowanie i lotnie, gluciarz za 1500, graffitopór za 800, kroplotnia za 800, złaczki za 500, zestaw naznaczonego za 2300, taryfiara za 800, taksówkarz za 800, taryfa za 500, zwycięskie okrążenie za 500, zestaw królewski wyścig za 1600, hime za 2000, musha za 2000, koci pazur za 800, doskonała mrau za 500, zestaw bushido za 5300, mi tyle pokazuje za zestaw zestaw symetrycznego itema kosztuje 2600, powróciły skiny tie-dye, chwytacz za 800, komando disco za 1500, urlopowicz za 800, kosiareczka za 500, wybierz mnie za 300, no i gotowe za 200, My Hero Academia nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj szafki giowej i werbowych skinów, także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapkę w górę, kod Gileon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.